Witajcie, jest północ, a my kontynuujemy Condemned Bloodshot. Jesteśmy teraz w levelu SCU Building, dobrze, że nie SCP Building. No i ten level trochę bardziej przypomina Feara aniżeli Condemned, no ale dobra, zaczynamy level.
Preliminary pathology indicates the victim died from a gunshot wound to the head. More remarkable is the extensive damage done to the chest area. If we look here, we can see that the entire sternum has been extracted. Now, the killer inserted what I'm guessing to be a large hunting knife, roughly 6 to 8 inches in length, here at the base of the belly. He then made an X-shaped incision that extends up to the bottom of the chin. He clearly was not concerned with surgical technique. It appears he only wanted access to the rib cage and the...
You said you found a connection.
I'm getting to that.
Rosa, I'm tired, and my head is screaming for a drink, so get to the point.
All right. Take a look at this. When I first examined the crime scene photos you sent me, I was a little taken back by the abnormal structure of his vocal cords. They're really quite amazing and unlike anything I've ever seen before.
So he had a deformity?
Possibly. Does this look familiar?
It's an x-ray of my chest. You showed me this during the SKX investigation.
Right. And we noted it odd that your throat area was redacted, or in layman's terms, blackened out.
I remember, but...
Why? Why is it classified as top secret? And why was the same done to Van Horn?
Van Horn, what do you mean?
His vocal cords are missing. They've been cut out.
What?
Yeah, and the question is, who's trying to keep it a secret? There's something else. I overheard a conversation. Well, I don't know if I trust Dorland.
Dorland's a two-faced ass, if you ask me.
Well, there's certainly no love lost between you two. Here, lay down on this table. I want to take an x-ray of your chest. Let's find out if you have the same abnormality.
Now lie still. I'll be back shortly. Okay, I'm gonna take a few shots. Try not to move.
Rosa, I'm ready to get the fuck out of this thing. Rosa, you still there?
Dobra, już mogę chyba zacząć gadać, bo w końcu się zamknęli wszyscy. Tak, nie wiem, czy pamiętacie, ale Rosa w jedynce była taką strasznie grubą murzynką brzydką, a teraz nawet zrobili z niej fajną laskę. Dobra, ja widzę, że coś tu mam zbadać. Photograph chest X-ray, ok, czyli kamera. I to mam zrobić temu fotkę, tak? Ok, photo received. Ok, lecimy dalej. Jak widzicie, teren jest taki bardziej podobny do Feara niż do Condemned.
Hello?
Dobra, gdzie ja mam tu w ogóle iść? I niestety z tego co pamiętam, w tym levelu wrócą smoluchy. Te z pierwszego levela, których strasznie nie lubię. Przydałaby się w ogóle jakaś broń. Ale jak na razie nic nie widzę.
Anybody here?
Nie, nikogo tu nie ma. Aha. Winda! To jedziemy, nie? Ale jak? Nie da się. He, tylko się otworzyła. Dobra, zobaczymy, co jest w takim razie tutaj. Światło zgasło. No, come on. Nie wiem, czy ja mam się ruszać, czy co? Nie, jest okej, już wstałem. Ej, co ty mi tu? Nie chcę żadnej fotki robić. Gdzie jest w ogóle latarka? Tak a propos. Czemu ty mi wyciągasz aparat, ja się pytam, Ifen. Co ty robisz? Ej, no what the... Nie wiem, o co Ifenowi chodziło, ale włącza mi aparat. Jak ja chcę latarkę włączyć. No właśnie, to on mi aparat włącza. Dobra, to widocznie mam tu bez latarki aktualnie chodzić. No dobra, no to bez latarki w takim razie idziemy, chyba że... Na kółku. Aha, a ja na kwadrat naciskałem, jestem idiotą. Okej, no to lecimy. Lecimy, może jakieś broń by się jakaś przydała. Krzesło wziąć nie mogę. Dobra, jak będzie broń potrzebna, to pewnie gdzieś będzie. Wow, ale zielono. Dobra, czy tu jest coś, jakaś broń fajna? Ło, kurwa. Smoluchy się pokazały. Jest już źle. Dobra. No.
No, come on z tymi firowskimi zagrywkami. Bardzo podobny teren do Fira. Nie wiem, czy poznajecie w tych zapomniałem nazwę, biurowcach. Podobnie wyglądało jak tutaj. Albo w szpitalu. W szpitalu raczej bardziej niż w biurowcach. Co to tu jest? Pobieranie zakończone. PES 2013 Final Demo, kurwa! Nawet nie wiedziałem, że to pobieram, <laughs> ale pobierałem PESA. No dobra, chociaż to nie będę grał pewnie, ale pobrałem dla kumpli, żeby sobie mogli pograć, jak przyjdą. Dobra, idziemy dalej. Gdzie mam iść? Czy znowu mnie smoluchy gdzieś zaatakują z dupy? Co to było? To chyba mój cień był. Smoluchy! Jesteście tu. Przydałaby mi się jakaś broń, żeby w nie rzucić, bo jak one podejdą, to prawdopodobnie ich nie trafię. Tu mam iść czy tam? Pójdę najpierw może tutaj. Kurwa mać, ciągle te... Hej! To był Van Horn, tylko że... żywy jeszcze taki. Stójcie, poczekajcie na mnie. No i niestety nie dadzą mi wejść do kibla. Okej, mam wracać tam, czy co? Chyba tak. To come on. O, smoluch. Dobra, on poszedł gdzie indziej. Chyba go muszę gonić w takim razie. Smoluszku, gdzie jesteś? O. Ciągle tu miga tak ekran na różne kolory, jak w jednej w krypcie w Falloutie 3. Nie, ja się wracam teraz. Ale chyba mam się wracać, bo tu się ciągle coś dzieje, jak wracam. Dobra, jestem znowu tutaj, w tym samym miejscu. Może tu mam wejść po prostu, tu gdzie Van Horn szedł. Nie, tu nie wejdę i znowu mi się trzęsie pad i znowu te kolorki się zmieniają. Dobra, to ja może wbiegnę do tego pokoju obok. Tutaj. Lecimy, Ifen. Jeszcze nie wiemy gdzie, ale lecimy. No i zmęczyłeś się już tym biegiem długim. Tu już byłem, mi się wydaje. A te kolory chyba wyskakują losowo z tego, co widzę. To nie jest jakoś uwarunkowane. No dobra, come on, ale gdzie ja mam iść? Tu? Może? Wróciłem się znowu do punktu wyjścia. Jestem znowu w tym pokoju. Dobra, to ja może przebiegnę się jeszcze tam prosto. Jeszcze raz. I zobaczymy, co tam jest. Może jakieś teraz drzwi mogę otworzyć. Albo do tego kibla wejść, gdzie ten lamus wszedł. Nie, niestety do kibla męskiego nie mogę wejść, a do damskiego? Też nie. No to dupa, jestem po prostu w dupie, nie wiem gdzie iść. Tu? A, no w końcu. O, smoluch. Ale gdzieś słyszałem smolucha, ale jeszcze nie wiem gdzie. Więc sprawdzę sobie ten pokój. Nie ma, niestety. Tu coś jest? Jest tablica.
Alcohol Intoxication Delirium. O, to co ma ten, to co ma nasz bohater. Dobra. Ale ja chcę stąd wyjść może, co? O, fajnie, drzwi się otwierają w dwie strony. Ja przynajmniej takich nigdy nie widziałem, chyba. Coś mi się gra zacięła i pierdoli mi się strasznie ekran. Czegoś mam fotkę zrobić, pewnie tego samego co wcześniej, tak, dokładnie. No to robimy. Okej. Jak wyszło? Zajebiście, photo received. I więc spieprzamy stąd. No jest miło ogólnie bardzo, bo gówno widzę. Taki zamazany ekran strasznie mam. Oje! Kurwa. Smoluch tu gdzieś był. Czekajcie, jak ja sierpa zrobiłem? Aha, już wiem, jak się sierpa robi. Trzeba nacisnąć L3, czyli analoga lewego i potem lewy myszy. <laughs> Lewy myszy. I potem L1 albo L1. Ej, no nie róbcie mi tak, w ciemnym pomieszczeniu siedzę i mi oczy mnie bolą. O!
Rosa?
Ktoś tu jest, jakieś moje ziomki. Jest w końcu broń chyba. Tak, pistolecik. Genialnie, 9 amunicji. Jest nawet mój ziomek.
Mr. Thomas, right? I'm Agent Pennington, head of security. Are you okay? Are you hurt?
I'm fine. What the hell's going on?
We gotta get you out of here. We're evacuating the building. We'll see if you can open it from your side. The magnetic locks didn't release when the power went out. Mr. Thomas, are you sure you're all right?
Yeah. Just damn it! Leave me alone!
Who the hell are you talking to?
Forget this. He's already dead. You're not real! You're wasting time.
Mr. Thomas, who the fuck are you talking to? Security team, come in. Shit. Stand back. Come with me and stay close.
Nie mogłeś od razu na początku strzelić w to i mi otworzyć, tylko się musiałeś bawić. Idioto. Dobra, gdzie ja mam z tobą lecieć? Jak się tu celowało? Na L1, dobra. No i co się gapisz? Na czarne jakieś gówno na ziemi. To jest od smoluchów. No, idziesz, idziesz? Coś gra lekko przycina w tym miejscu. I bynajmniej nie jest to od mojego kompa, tylko od PS3 nie wyrabia coś w tej lokacji, co dziwne. Ups. Scena podobna jak w Dead Space 2 na początku. Nawet bardzo podobna.
Get out. There's too many of them.
What?
Tyle, że w Dead Space'ie ciało trochę bardziej zmasakrowane wyleciało. A tutaj mniej. Dobra, chodź.
Let's get out of here.
Gdzieś ty polas. Daj mi też taki karabin, ja mam taki gówniany pistolecik, a ty taki fajny karabinek. Ten koleś niestety nie miał.
We just need to get out of here and everything will be fine.
Dobra, pokaż mi, gdzie ja mam iść, ziomek. Mam strzelać? Tak, mam strzelać. Ojej, z tą celnością to ja dużo nie ustrzelę. Dobra, dostał heada jeden. Nie kamerę, co ty mi robisz? Chciałem amunicję sprawdzić, ale nie wiem jak. O, tu coś jest. Jest pistolecik. A dokładniej amunicja do niego i health kit. Mam teraz 12 ammo, już jest lepiej. Tu jakiś koleś biega, zaraz go zabiję. Ale moja celność niszczy. Patrzcie, jak się ten pistolecik lata. Tu się nie da w ogóle przycelować porządnie. No, no, no. A ty w ogóle nie strzelasz do mnie, jesteś idiotą? No strzela, strzela, ale nie trafia. Jeszcze raz amunicję dajcie. 15 teraz, wow! Jakim cudem? No zginiesz w końcu, idioto! No wow, no cud natury. Dobra, ja sobie schowam tą broń. A to sobie wezmę karabinek, jeszcze amunicję do niego. I jest zajebiście, 30 amunicji do karabinu. Czy tam karabina, nie wiem jak to się wymawia. Dobra, tu nic nie wezmę, health kita nie użyję. Gdzie jest mój ziomek w ogóle? Aha, obok mnie. <laughs> Zajebiście. Come on, come on, idziemy. O, te obrazki wyskakujące na ekranie i smoluchy. Strasznie oczy od tego bolą, jak to tak w ciemnym pomieszczeniu się gra. Dobra, dobra. Tu się ukryłeś. Jak ci się łapy trzęsą, Ifen. Flachę sobie musisz walnąć, ale tu nie ma żadnej. Chyba. Dobra, padł. W ogóle nie trafiłem w jego głowę, ale dobra. Jezus, ta celność. Dawać amunicję. Shotgun. Dobra, Riot shotgunem chyba lepiej trafię niż tym karabinem. Chociaż ma trochę mniej amunicji. Wow! Smoluch był blisko. Nawet nie zauważyłem go. Jaki rozmazany ekran, no weźcie, tak nie róbcie mi. Oj, sorry, to ty. Dobra, dawać amunicję. Aha, jeszcze mam tego. Paralizator, już wiem, jak się go używa. Smoluch. Zaraz go spróbuję użyć, ale na razie nikogo nie widzę.
Już widzę, jeden dostał. Ło, ale to celność, dobra. Też w głowę nie trafiłem, ale łeb mu rozwaliło, no. Jest spoko. Ile mam amunicji? Nie wiem, jak sprawdzić znowu. Już wiem. I jeszcze 3 bateryjki do mojego paralizatora mam. 3 strzały. Okej. Aj, co się z tobą dzieje? Smoluchy się pojawiają, nie wiem, kiedy strzelać, kiedy nie. Zostaw je, i tak nie trafisz. Bo jesteś debilem i strzelasz po podłodze. No nie, <laughs> weźcie to. Jakbym teraz grał na moim nowym telewizorze, to bym się bał, że coś się z nim pierdoli. O nie, i znowu takie czarne gówno. Nic nie będę widział. Nie lubię tego strasznie. Dobrze, że to tylko chyba w tym levelu jest i w pierwszym, bo dalej tego nie ma. Dobra, smoluchy, pokażcie się. Gdzie ja mam w ogóle iść? Tutaj. Tu? Nie, tu nie mogę wejść, bo tu jakieś gówno wisi. Już nie wisi. Dobra. Cześć.
Where's that exit? It should be right here. Should be right here!
No to chyba po nim. No wybacz, umarłeś? Tak, umarł, niestety. A mnie smoluch napierdala od tyłu. Jeden. Drugi. I to chyba wszystkie, na szczęście. Nie. Kurwa mać. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Powiedzcie mi, gdzie mam iść. Szybko. Okno? Drzwi? To nie było okno. Dobra, gdzieś smoluch jest. Nara. Dobra, ammo szybko. Dobra, ładuj tą amunicję. Masz, smoluchu, z kopa. Co się dzieje? Coś mi się w mózgu pierdoli.
Ethan, hold still.
God, getting tired of seeing shit in
Still having hallucinations? Perhaps it's your drinking.
My drinking is not an issue.
Right. Look, I'll go get this processed. In the meantime, Farrell wants to see you in his office for a mission debriefing. Keep your cool. Corner office, 5th floor.
Dobra, w końcu koniec tego zabijania smoluchów. To była tylko halucynacja, tak samo jak w przypadku pierwszego levela. To teraz muszę iść do tego Farrella. To chyba się windą jechało, z tego co pamiętam. Tu mi się wydawało, że jeszcze gdzieś były te. Gdzieś były Sonic Emitery, ale nie jestem pewien. Chyba w biurze by nie pozwolili sobie, żeby Sonic Emitery były. No ale nie jestem pewien, dobra, lecimy windą do niego. Tej, którą wcześniej nie mogliśmy jechać. Tą, którą wcześniej. Dobra. Ale zajebistą muzyczkę mi puściliście. No, come on, szybciej. A wysiądę i smoluch mnie jakiś zaatakuje albo inne gówno. Dobra, jest. Już ładniejszy office tu jest. O! Teraz. Nie ten przycisk. Co to ja w ogóle robię za dziwne rzeczy? Chciałem spektrometr wyciągnąć. 17, tu są odczyty gdzieś w tym miejscu. 10, nie, nie w tym miejscu. Gdzieś tutaj. Czyli jednak macie w biurze Sonic Emitery, wy idioci, jak tego możecie takie coś tutaj trzymać? Gdzieś tu, w tym biurze. Dobra, chowaj to. I pokaż mi, gdzie ty jesteś. Za obrazem jakimś, czy co? Chyba za tym obrazem. Tak, za obrazem. Ukrył się jebany Sonic Emitter. Dobra, teraz idziemy do biura Farrella. Farrell, gdzie masz biuro swoje? Tu? Nie, tu nie. Tu nikogo nie ma. Czyli tu pewnie. Nie, tu jest zamknięte, więc na pewno tu. Już tutaj widzę nawet.
Come in. Sit down, Mr. Thomas. Can I get you anything?
Yeah. 5 aspirins and a shot of soda water.
I don't think we...
Forget it.
Mr. Thomas, please sit so we can get started. Okay, let's begin. I'll be asking you questions regarding the recovery mission of Malcolm Van Horn. Please answer them to the best of your ability. Are you ready to begin?
As ready as I'll ever be.
All right. What happened immediately after leaving the hotel?
We fled the scene, every man for himself. Nie. Dobra, czyli to będzie raczej to. Bo oni wyciągnęli te, bo wyciągnęliśmy te zwłoki wtedy.
We carried Van Horn's body away from the hotel.
Was LaRue with the group at the time?
Był Leroux.
Yes.
What happened next?
Oni mnie potem zrobili w chuja. Ale nie ma tu takiej opcji, więc... Albo to ostatnie, albo to. Raczej to będzie bardziej precyzyjne. A zobaczmy, co jest to pierwsze. <laughs> Coś mi się język pieprzył teraz. Dobra, to to drugie.
Dorland shot a power transformer, creating a small explosion.
And that's when you were separated from the team, jeopardizing the success of the mission.
Jesus, that was not my fault! Grill Dorland or LaRue about what happened.
Mr. Thomas, you should know that Special Agent Dorland is missing. We picked up Agent LaRue a few blocks from the hotel. He and Dorland got separated soon after the victim was extracted. I need you to help us fill in the blanks. Let's continue. Where were you when the helicopter arrived?
Helikopter? Chyba Doll Factory, tak?
I was in an old doll factory.
Explain what happened once Van Horn was secured.
Oj, coś spierdoliłem. Nie byłem w Doll Factory, tylko na tym truck mu coś tam. Nie pamiętam, jak to miało. Spieprzyłem teraz, purt zrobiło mi się. Dobra, co? Co teraz on mówił? Bo ja się skupiłem na tym, co chcę teraz mówić i zapomniałem, o co on mnie pytał. Fajnie. To teraz nie wiem, jaką odpowiedź dać. Za bardzo przejąłem się tym pur jednym. <laughs> The helicopter started taking fire. Rozwalali tu jakiś helikopter? Bo nie pamiętam. Nie wiem. Helicopter took off. Ups, i mam teraz problem. Dobra, strzelamy. Zamknę oczy i będę naciskał byle co i zobaczymy, co mi wyjdzie.
The helicopter had to readjust due to power lines.
Who ordered the pilot to leave the team behind?
Ups. Żeby opuścić drużynę, kto to powiedział? Ja, Leroux albo Darland? Dorland. Tego też nie wiem. Oj, na let's playach się nie za bardzo nie skupiam na fabule i potem nie ogarniam kilku rzeczy. Ale to był chyba Dorland.
Dorland.
Now, this next question is very important, Mr. Thomas. Why did the team split up?
Look, let's stop holding hands like a couple of fucking girls. I know, all right? You didn't want me to come back. Dorland made that perfectly clear.
Mr. Thomas, please.
You gave Dorland the order to leave me behind, an unfortunate casualty in the line of duty or some bullshit.
Did LaRue tell you that?
So you're not denying it then?
Wires got crossed. There was a misunderstanding.
A misunderstanding? I almost got killed.
Sit down.
Fuck you!
I'm ordering you to sit down.
Jesus Christ! Just shoot me and get it over with!
Why did you bring me back?
You knew, Van Horn, what to look for.
He was just another stiff. Why the risky mission?
It was important we control the situation. Cooperation, Mr. Thomas. That's all I wanted.
Cooperation? Then what? Kill me?
No, you've got it wrong.
You're lying! Why the order to leave me behind?
That order did not come from me. My orders were to keep you safe. I swear it.
Excuse me, Director? Sir, I've got Agent Dorland on the phone. He says it's important.
Yeah, put him through.
Is everything okay in there?
Yeah, just do it.
This is Dorland.
Agent, where the hell have you been?
Mayor Rachel Mars has been murdered.
What? Where?
She was found, well, most of her was found in the new museum downtown.
No i koniec levela SCU Building. Niestety, ale spieprzyłem trochę investigation rating, chociaż jest good. No, ale news reports? Gdzie to były news reports? Trzy jakieś niby były, ja ani jednego nie widziałem. <laughs> No dobra, nieważne. No to w sumie tyle na dzisiaj. Następny level jest dość fajny. Zobaczycie, czym tu będziemy walczyć i z kim, bo jest dość taki oryginalny. No i co? No i to tyle, więc cześć i do następnego let's playa.